Cześć kochani, z tej strony Martyna z BoomerNaKorkach. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie, myślę, że jeden z ważniejszych utworów Adama Mickiewicza, a mianowicie Dziady, część drugą. Zapraszam serdecznie. Jednym z najczęściej omawianych w szkole dzieł Mickiewicza są Dziady. W podstawie programowej szkoły podstawowej znajduje się ich druga część. Mickiewicz napisał ją w latach 1821-1822 w Kownie. Utwór opublikowany został w roku 1823 w drugim tomie poezji wraz z wierszem Upiór i dramatem Dziady, część czwarta. Wyjaśnijmy sobie przede wszystkim, czym był opisany obrzęd dziadów. W czasach przyjmowania chrześcijaństwa Kościół dążył do likwidacji świąt pogańskich, gdyż na ich miejsce wprowadził nowe, własne i z tego powodu zakazał obchodzenia tego święta. Tylko tak naprawdę Kościół unicki pozwalał na praktykowanie tego obrzędu, a ponadto nakazywał księżom odmawianie z ludnością wiejską modlitw podczas tego święta. W niektórych regionach księża odprawiali nawet procesje, w czasie których święcono groby najbliższych. Kiedy Kościół katolicki zabronił obchodzenia dziadów, lud zaczął je obchodzić potajemnie. Dziady organizowano dwa razy do roku. Te wiosenne wypadały 1 lub 2 maja. Termin dziadów jesiennych przypadał na noc z 31 października na 1 listopada, a wydarzenie to nazywano nocą zaduszkową. Były to czasy, gdy wierzono, że ludzie zmarłych mają wpływ na życie tych, którzy pozostali na ziemi. Z tej przyczyny podczas omawianego święta chciano ugościć dusze zmarłych przybywających z zaświatów. Starano się uzyskać ich przychylność oraz ułatwić im osiągnięcie spokoju po odejściu. Dziady, w zależności od regionu, odbywały się na cmentarzach, w kaplicach lub też domach. Dla duchów zastawiano stoły, na których pojawiały się chleb, kasza, kutia, jajka, miód, no i oczywiście wódka, przecież żyjemy w Polsce.
Bywały i takie regiony, gdzie przygotowywano specjalne miejsca do oczyszczenia się. Biesiadnicy rozpalali też ogniska, przy których duchy mogły się ogrzać. A co ważniejsze, wierzono, że ogień wskazywał im drogę do domu. Pozostałością tego zwyczaju jest palenie na grobach zniczy na Podhalu. Dodatkowym elementem wiary był fakt, iż ogień odstraszał demony, które przeobrażały się z dusz samobójców, topielców i tych, co zmarli nagle. Brudna jestem przez ciebie. Co więcej, uważano, że w miejscu zgonu tych ludzi każdy przechodzień powinien rzucić gałązkę, a stos powstały z tych gałązek podpalano każdego roku podczas obrzędu dziadów. Ciekawym faktem jest to, że bezdomni uważani byli za pośredników między żywymi a umarłymi. Nazywani byli zresztą w niektórych regionach właśnie dziadami. Dostawali oni specjalnie przygotowany chleb jako podziękowanie za ich modlitwę, ale wierzono też, że w ten sposób można nakarmić duchy. Uważano podczas obrzędów, by nie wystraszyć duchów, więc należało zachować się cicho i z szacunkiem. Nie można było na przykład głośno rozmawiać czy wylewać wody. Taki to obrzęd dziadów stał się inspiracją dla Adama Mickiewicza, zafascynowanego wówczas kulturą ludową. Według literaturoznawców autor w drugiej części Dziadów połączył zwyczaje pochodzące zarówno z Ukrainy, jak i Białorusi. Według historyków wtedy na Litwie obrzędy odprawiano w domach lub bezpośrednio na grobach. Sam Mickiewicz napisał:
Dziady nasze mają to szczególnie, iż obrzędy pogańskie pomieszane są z wyobrażeniami religii chrześcijańskiej, zwłaszcza iż dzień zaduszny przypada około czasu tej uroczystości. Pospólstwo rozumie, iż potrawami, napojem i śpiewami przynosi ulgę duszom czyśćcowym. Cel tak pobożny, święte miejsce, miejsca samotne, czas nocny, obrzędy fantastyczne przemawiały niegdyś silnie do mojej imaginacji. Słuchałem bajek, powieści i pieśni o nieboszczykach powracających z prośbami lub przestrogami. A we wszystkich zmyśleniach poczwarnych można było dostrzec pewne dążenia moralne i pewne nauki gminnym sposobem myślenia przedstawione.
Poema niniejsza stanowi obraz w podobnym duchu. Śpiewy zaś obrzędowe, gusła i inkantacje są po większej części wiernie, a niekiedy dosłownie z gminnej poezji wzięte.
Nazwa obrzędu dziadów wywodzi się z języka prasłowiańskiego i oznaczała ojca, ojca matki lub starca czy przodka, ale oznaczała też m.in. ducha czy też demona. Dramat opatrzył Mickiewicz mottem.
Są dziwy na niebie i na ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom.
Jest to cytat zaczerpnięty z dzieła Williama Szekspira pod tytułem Hamlet. Słowa te w oryginale wypowiada tytułowy bohater, kiedy widzi ducha zamordowanego ojca. Słowa te utwierdzają w przekonaniu, że istnieją na świecie rzeczy, których nie można udowodnić empirycznie. W drugiej części Dziadów o takich elementach irracjonalnych, niepodlegającym naukowym wyjaśnieniom, właśnie czytamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dokoła trumny. Żadnej lampy, żadnej świecy. W oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Jak kazałeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Czyśćcowe duszeczki, w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym szczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy i płacze rzewnie, każda spieszcie do gromady. Gromada niech się zbierze, oto obchodzimy dziady. Zstępujcie w święty przybytek, jest jałmużna są pacierze, i jedzenie, i napitek.
I tak oto guślarz rozpoczął dziady. Jako pierwszy przywołał duchy lekkie i oczom zebranym ukazały się małe aniołki o imieniach Józio i Ruzia. Chłopiec opowiedział zebranym, że po śmierci dostali się do raju. Jednak jest powód, dla którego nie do końca są szczęśliwi.
A ich duszę dręczy nuda. Tym powodem jest brak przeżytych cierpień na ziemi.
Nic nam, nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole. A co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rozalki. Oto była moja praca. A jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modłów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki, mleczka, chrusty. Prosim gorczycy dwa ziarnka, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty.
Ziarnka gorczycy stają się tutaj symbolem trosk, cierpień, ale też zmartwień, których to powinniśmy doświadczyć na ziemi, aby dostać się do nieba. Gdyż jak brzmi pierwsza prawda moralności ludowej:
Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Józio i Rózia otrzymują gorczycę i szczęśliwie wracają do raju. Guślarz po odesłaniu dzieci przyzywa duchy najcięższe.
Już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa. Wstawcie w środku kocioł wódki. A gdy laską skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Dalej wy z najcięższym duchem, coście do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeśli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy.
Na to wezwanie pojawiła się straszna i przerażająca zjawa. Guślarz na jej widok woła.
Wszelki duch, jakaś potwora, widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wyblakły, patrzcie, patrzcie jakie lice, w gębie dym i błyskawice, oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele, włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop cierniowy płonąc miotłę ogniem ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska.
Jest to widmo złego pana. Był to właściciel tej wioski, w której odbywał się opisany obrzęd. Nie zapisał się on jednak w pamięci ludzi jako dobra osoba. Zjawia się teraz na obrzędzie dziadów jako duch w towarzystwie ptaków, które wydziobują mu pokarm i przez to skazują go na wieczne męczarnie. Skarży się zatem.
Do nieba bluźnisz, daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła, wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady, od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu. Umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nikt kto z was, poddani moi, pożywi mię i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarka.
Na tą prośbę reagują natychmiast ptaki, które nie pozwalają nakarmić widma. Po chwili odzywa się kruk, siedzący na ramieniu złego pana i opowiada historię, jak to był kiedyś parobkiem u tego właściciela ziemskiego. Pewnego dnia dokuczył mu straszliwy głód, więc postanowił strząsnąć kilka jabłek z jabłoni. Niestety zobaczył go ogrodnik i poszczuł psami, które dopadły parobka w biegu. Pan dla przykładu skazał go na bardzo dotkliwą chłostę. Drugim natomiast ptakiem, który zabiera głos w tej sprawie, jest sowa. Opowiada ona historię, że w dzień Wigilii poszła ze swoim malutkim dzieckiem pod bramę pana i błagała o pomoc. Widziała gości i zabawę w domu za bramą. Nikt jednak jej nie pomógł. Tłumaczyła, że jest wdową z matką i malutkim dzieckiem. Starszą córkę bowiem pan zabrał do dworku. Nie zmiękczyło to jednak serca złego pana i w konsekwencji kobieta wraz z dzieckiem zamarzła na dworze. Widmo w końcu zdaje sobie sprawę z tego, że grzechy jego są bardzo ciężkie i że nie ma dla niego ratunku. Bowiem druga prawda moralna ludu głosi:
Tak muszę dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenie Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
po zniknięciu widma złego pana guślarz przywołuje duchy średnie.
Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu ciemnoty i zawieruchy żyłyście z ludźmi pospołu. Lecz od ludzkiej wolne skazy żyłyście nie nam, nie światu. Jako te cząbry i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze. Lecz w wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko. Tak wysoko, o ziemianki, była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy.
Na to zawołanie ukazuje się piękna postać dziewczyny. Guślarz myli ją początkowo z Bogurodzicą, a następnie z aniołem. Kiedy dusza się przybliża, widać wyraźnie, iż jest to dziewczyna. I na głowie ma wianek, nad nią lata motylek, przed nią biega baranek. Dziewczyna próbuje złapać motylka, ale ten zawsze ucieka. Z późniejszej jej relacji wynika, iż ma na imię Zosia i że na ziemi bawiła się uczuciami chłopców. Oleś pragnął ją pocałować, Józio dał jej wstążkę, Antoś się w niej zakochał. Jednak nieczuła dziewczyna wyśmiewała ich wszystkich. Zabijała swoją urodą i mimo, iż miała 19 lat, nie chciała wyjść za mąż. Wolała beztroskie życie zamiast rodzinnego i za to spotkała ją po śmierci kara.
Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam. Choć sobie i gram do woli, latam, gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda. Przedę sobie z tęczy rąbki, z przezroczystych łez poranku. Tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach! I zawsze sama jestem. Przykro mi, bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa. Tak pośród pierzchliwej fali wieczną przylatując drogę. Ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę.
Z tej też przyczyny Zosia prosi, by chłopcy zebrani na dziadach pochwycili ją za rękę i ściągnęli na ziemię. Mimo prób niesienia pomocy dziewczynie, nie udaje się tego dokonać. Guślarz w końcu ma widzenie dotyczące dalszych losów dziewczyny. Na pocieszenie jej mówi, że za 2 lata otrzyma ona upragnione przebaczenie i jej grzechy zostaną odpuszczone. Duch Zosi pokazuje nam zatem trzecią prawdę moralną ludu.
Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
I właśnie na tym guślarz chce zakończyć ucztę kozła, lecz
Czas odepchnąć drzwi kaplicy, zapalić lampę i świecy. Przyszła północ, kogut pieje, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie, jeszcze mara.
ku zdziwieniu obecnych ukazuje się blady widmo. Wzrok ma dziki, ubrany jest w białą koszulę, a na sercu widnieje mu krwawa pręga. Widmo przygląda się jednej z pasterek, która przysiadła na grobie. Patrzy na nią, nie odpowiada na żadne pytania. Guślarz próbuje odpędzić ducha, ale nawet kropidło ze święconą wodą nie odstrasza go. W końcu guślarz zadaje pasterce pytanie, które w dalszej części prowadzą nas drogą interpretacji. Dlaczego pasterka nie boi się ducha? Dlaczego na jej ustach widnieje lekki uśmiech? Po kim nosi żałobę, skoro mąż i dzieci są zdrowe? Pytania te pozostają bez odpowiedzi. Ludzie wyprowadzają ostatecznie pasterkę, a wraz za nią znika też widmo. Całość kończą słowa chóru.
Gdzie my z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Pojawienie się tej zjawy wyjaśnia dołączony do dramatu wiersz Upiór. Tytułowy bohater jest postacią bliżej nieokreśloną. Nie żyje, ale przecież jego śmierć jest tylko połowiczna. Został skazany za popełnienie samobójstwa na karę corocznego powtarzania swojego cierpienia na ziemi. Ten upiór nie jest co prawda podobny do widma, ale podobieństwo ich jest oczywiste. W kolejnej czwartej części Dziadów pojawia się Gustaw, który z powodu nieszczęśliwej miłości popełnił samobójstwo. Czyżby to był przypadek? Nie wiem. Idąc tym tropem możemy przypuszczać, iż zjawa krocząca za pasterką w zakończeniu drugiej części Dziadów To mężczyzna, który z powodu zawodu miłosnego popełnił samobójstwo. Motyw ten w dobie romantyzmu był bardzo popularny. Wiele historii bohaterów romantycznych zostało wzbogaconych o właśnie ten element. Wzorem takiego bohatera był Werter z Cierpień młodego Wertera Goethego. Goethego, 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 Goethego. Ale o tym opowiem Wam już w innym odcinku. W czasach pisania Dziadów Adam Mickiewicz był bardzo zafascynowany opowieściami ludu, jak również ich prostą, ale surową moralnością. W omawianej przez nas dzisiaj części dramatu autor przekazał nam trzy prawdy moralne, mianowicie, iż żeby dostać się do nieba, człowiek na ziemi musi doznać zarówno cierpienia, jak i prawdziwej miłości. Jednak człowiek, który był pozbawiony człowieczeństwa, nie otrzyma zbawienia wiecznego. Te i inne przestrogi znajdziecie w innych dziełach romantycznych, a ja mam nadzieję, że będę miała przyjemność opowiedzieć Wam o nich w kolejnych odcinkach. Dobrze, kochani, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, nie zapomnijcie proszę o subskrypcji, jak i o łapce w górę. Sprawia nam to ogromną przyjemność oraz stanowi motywację do nagrywania kolejnych materiałów. Zajrzyjcie także na nasz kanał na YouTubie oraz w social media. Linki do nich znajdziecie w opisie. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!